Siemanko ludziska, z tej strony jachimozo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę dla was z kolejną modyfikacją, z kolejnym przeglądem modyfikacji i pokażę wam dzisiaj moda, który dodaje nas, do naszej gry dużo zmian, jeżeli chodzi o crafting, dodaje nowe przedmioty, zmienia działanie dotychczasowych, dodaje także nowe enchanty. Jeszcze przed startem standardowo, tradycyjnie chciałbym wam przypomnieć o jakichkolwiek aktywnościach pod tym filmem. Czy to łapka w górę, czy to łapka w dół oraz o subskrypcji mojego kanału, ponieważ na moim kanale codziennie, dzień w dzień pojawia się nowy materiał właśnie z Minecrafta, także zachęcam bardzo do kliknięcia tego przycisku, a my już zaczynamy odcinek. Na początku myślę, że warto by było zacząć od enchantów. Mamy dostępnych siedem enchantów w naszej modyfikacji. Pierwszym enchantem jest Enchant Blazing. Jest to enchant, który możemy dodać na nasz kill-off. I co to działa? Jak, co to działa? Jak to działa? Jeżeli wykopiemy na przykład rudę żelaza, to ta ruda od razu pojawi się w naszym ekwipunku przetopiona. Nie wypadnie nam ruda, tylko od razu przetopiona sztabka żelaza. Można to oczywiście, tak jak mówiłem, dać na kill-off. Jeżeli chodzi o, o dalsze rzeczy, jest coś takiego jak Siphon. Nie mam zielonego pojęcia, jak to się czyta. Siphon, może w ten sposób. I jeżeli coś wykopiemy, na przykład kill-offem, to ta rzecz nie spada jako przedmiot. O, w ten sposób, czekajcie. Nie spada jako przedmiot taki, tylko od razu bezpośrednio ląduje w twoim ekwipunku. Co właśnie jest, yy, co, co właśnie jest, myślę, że przydatne, bo nie trzeba później latać za tymi rzeczami. Jeszcze wspomnę, wiem, że tytuł yy, się nazywa Nowe craftingi w Minecrafcie. Yy, zaraz wam pokażę, o co chodzi z tymi craftingami. Najpierw po prostu zaczniemy z tym, bo rzeczywiście craftingi są i jest bardzo dużo nowych craftingów, także yy, żeby później nie było jakichś nieścisłości. Dalej mamy homing, czyli mamy enchant, który możemy dać na nasz łuk i ten łuk będzie sam celował w moby. Także w ten sposób to działa. Kolejnym enchantem jest weteran i działa on w ten sposób, że możemy wbić sobie go na zbroję i w, w odległości trzydziestu dwóch bloków w każdą stronę każdy exp, który leży, trafi do nas od razu bezpośrednio. Będzie to tak zbierać z trzydziestu dwóch kratek. Nimble, Nimble i Hops są y, dwa enchanty, które możemy dodać na buty. I co to robi? Nim-, Nimble y, przyspiesza naszą postać, w sensie będziemy biegnąć szybciej, a Hops działa w ten sposób, że po prostu skaczemy wyżej. Kolejną rzeczą i ostatnią z enchantów jest Vigor, który możemy dodać na naszą zbroję, na nasz napierśnik i doda nam on dodatkowe serduszka. Także to tyle, jeżeli chodzi o enchanty i myślę, że przedstawię wam dalej kolejne rzeczy. Dobra, mamy kilka przedmiotów, które zostały dodane, yy, może bez tego piecyka. Pierwszą rzeczą jest dynamit, który możemy sobie rzucać i działa on podobnie do T N T, jednak wybuch ma, wybuch ma mniejszy niż T N T.
Więc właśnie taki przedmiot. Kolejną rzeczą jest obsydianowa łódka. I co ona robi, dlaczego jest obsydianowa, dlaczego lepiej pływać obsydianową, a nie drewnianą? Generalnie są to dwa różne przedmioty, ponieważ obsydianowa łódka pozwala na pływanie w lawie, czyli przyda się nam do netheru, naprawdę się przyda, jeżeli chcemy coś przepłynąć, ale uważajcie, bo jeżeli rozwalicie taką łódkę, to po prostu możecie bardzo łatwo wpaść do, wpaść właśnie do lawy, więc, więc trzeba uważać. I mamy jedną fajną rzecz. Mamy jajko i przepalmy sobie i co się okaże? Że otrzymamy jajko sadzone. To jest przedmiot, który jest nowy. To jest, można tak powiedzieć, że to jest taki pierwszy crafting, aczkolwiek crafting to nie jest tylko przepalanie. Mamy właśnie takie jajko sadzone. Kolejną rzeczą są y, takie okulary, które y, wszystko wam powiększają. Y, robi się to y, z tych, robi się to z binocular lensów. Binocular lensy daje się po lewej i po prawej stronie. Na środku daje się sztabkę żelaza, a na pozostałych miejscach czarny barwnik. A ten, te lensy robimy w ten sposób, że na, że na środku dajemy szybę. U góry, u góry na dole, po lewej, po prawej dajemy żelazo. Także w ten sposób to robimy. Rzeczą, która zmienia tę modyfikację, jeżeli chodzi o crafting, jest na przykład kilof drewniany, nie drewniany, tylko kamienny. Nie może on już być zrobiony ze zwykłego cobblestone'a, ponieważ jak widzicie ten kilof się nie stworzy. A to dlaczego? Ponieważ stworzy się w ten sposób. Jest to stonowy pickaxe, który nie jest uszczerbiony tak jak cobblestone i bardziej nadaje się, jeżeli chodzi o taki crafting. Jest to na pewno bardziej realistyczne. Od teraz także, jeżeli połączymy dwa kilofy w craftingu, to nie otrzymamy żadnego, zostało to po prostu usunięte w tej modyfikacji. Modyfikacja dodaje nam blok, yy, blok, blok, blok tego cukru, który ma grawitację. Działa na niego grawitacja i po prostu normalnie opada. Jeżeli chodzi o przedmioty, które spadają, czyli na przykład blok, blok tego cukru, piasek, gravel i tak dalej, to mogą być one wyrzucane już przez dispensery, także jest bardzo duży plus, jeżeli chodzi o pułapki. Jeżeli chcemy zrobić na przykład pułapkę, że chcemy przygnieść naszego przeciwnika, to nada się to jak najbardziej i jest to bardzo fajny pomysł. Jeżeli chodzi o kolejne rzeczy, to kaktusy mogą ro-, a może, może pokażę. Jeżeli chodzi o kolejne rzeczy, to kaktusy mogą rosnąć obok bloków solidnych. Y, idąc dalej, zespawnimy sobie creepera. Mamy tryb normalny i co się dzieje? Creeper, jeden creeper, w ogóle creepery się palą. Wow. Y, jeden creeper rozwalony na dziesięć wyrzuca z siebie T N T. Także jest to tak jakby taka nowość. Dodatkowo jeżeli chodzi o, yy, o, o węgiel drzewny, mamy także blok węgla drzewnego, który działa tak samo jak blok węgla, tylko jest po prostu zrobiony z tego węgla, węgla drzewnego.
Jeżeli chcemy sobie zrobić schodki, to nie robimy schodków już w ten sposób, ponieważ jest to troszeczkę nierealistyczne. Dlaczego? Ponieważ schodki mają tak jakby dwa takie stopnie, a nie trzy, więc tworzy się je w ten sposób. Idąc dalej, z jednego stone'a robił się jeden przycisk. To mało, jeżeli chodzi o takie bloki metr na metr na metr. Robił się tylko jeden przycisk, więc teraz jest lepiej, ponieważ są, jest, są tych przycisków aż cztery, więc y, będzie ich trochę więcej, możemy ich poużywać więcej razy i w ogóle. Pewnie wiecie, że z czterech sznurków możemy zrobić jeden blok wełny. Nie było możliwe odwrócenie tego procesu, więc teraz zostało to dodane. Jeżeli chodzi o, yy, o naszego boksa z przedmiotami, to w dziale redstone'owym znajduje się od teraz także command, yy, znajduje się command block, który normalnie wcześniej był możliwy do dostania tylko poprzez komendę. Teraz znajduje się on normalnie, bez żadnych takich dodatkowych rzeczy, tylko przez moda. I idąc dalej, przycisk, który nazywał się po prostu button, nie nazywał się stone button. Ten przycisk też się nazywał button. Nie były w ogóle zmienione nazwy, nie było to rozróżnialne. Jeżeli chodzi o nazewnictwo tych przedmiotów, zostało to zmienione, teraz to jest wooden button, a to jest zwykły button. Także takie fajne zmiany. No i dobra, mam nadzieję, że coś takiego wam się spodobało. Myślę, że bardzo fajna modyfikacja, bardzo przyjemna. Troszeczkę zmienia tego Minecrafta na takiego bardziej realistycznego, dodaje kilka fajnych rzeczy, urozmaiceń i tak dalej, i tak dalej. Także nie wiem, no tak sobie pomyślałem, żeby oceniał modyfikację na końcu. Myślę, że jakbym miał ocenić tą modyfikację, to jest ona dość mała, więc dały może jakieś takie sześć na dziesięć. Wy oczywiście także skomentujcie to i napiszcie w komentarzu, ile dajecie tej modyfikacji, ile na dziesięć. Także ja, ja się z tym później zapoznam. Możecie zadawać także pytania w komentarzu, jeżeli coś was interesuje, jeżeli chodzi o mnie, o mój kanał. Ja bardzo chętnie odpowiadam na takie coś i bardzo was zachęcam do jakiegoś, do jakiegoś takiego kontaktu. Zachęcam do zostawienia łapki i oczywiście subskrypcji, jeżeli odcinki ci się podobają i chcesz, chcesz być na bieżąco z nowymi filmami właśnie na tym kanale. Także to by było na tyle. Dzięki raz jeszcze za wytrwałość, za oglądanie. Do zobaczenia już jutro na kanale. Cześć!